Przepraszam, o właśnie, może zechciałby pan po chodniku. No i słuchajcie, i w takiej formie jest dzisiaj czejenkowy. <laughs> Tutaj są też koledzy, wiecie, tacy. Ale chyba dzisiaj nikogo tu nie ma, słuchaj. A nie, już czekają. Mm, to są zawsze takie odwiedziny. Kurtuazyjne halo, halo. I zaraz idziemy dalej. Lecimy dalej.